Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w ten upalny poniedziałek, ciepłe lato, wróciłem z wakacji i odbieramy dwieście diamentów z kopalni. Proszę, jak pięknie. Lecimy z poziomem dwanaście kropka jeden. Nie ulepszamy nic. Klikamy play i mam nadzieję wygrywamy. Okej. Tam ktoś jedzie na rowerze u góry. Fajnie, fajnie. No, na zewnątrz ciepło, słońce, a tutaj zima. Ale fajnie, dobra. Tu postawimy machine guna, maszynistę, żeby strzelał. Tu damy mechanika. Okej, udało się. Na samej górze, albo nie, postawimy ich tak na boku. Na boku, żeby zatrzymywali. I teraz tak, tu ognistych, tu ognistych, a tutaj Tesla. A tutaj nic, bo mnie nie stać, ale fajnie. Dobra. Musimy bronić na dole się. Się na dole. Dlatego niech tak będzie. Czak obronny, żeby wieśniak mógł przejść. O nie. Nie mogę nic kliknąć. Nie zdąży. Stój. Okej. Coś się udało. Idą następni. Stać nas na Teslę. Czemu mój lodowy gościu stoi na przepaści? No, <laughs> co on robi? Już dawno powinien zginąć. Oszukał przeznaczenie. Puścimy następną falę. Jest bezpiecznie. Aha. Zamroził się. Hmm. No fajnie, fajnie. Tylko czemu nad przepaścią? O, dobra, odmroził się. Żyje. Nie było tematu. Postawimy u góry bombki, żeby trochę oberwali i dalej byli słabsi, jak będą szli. Co on robi, ten lodowy? On jest mocny. Dostaliśmy diamenty. Puszczamy kolejną falę. Rzucamy bombki, takie większe.
Tu możemy dać maszynistów, bo sobie nieźle radzą z tymi autkami. Tu też maszynistów. Hopa, hopa. Siedem fal. Na spokojnie. Radzimy sobie. Chociaż nie, ja lepiej nie, nie, nie mówię, bo zaraz mi przejdą. Jak ostatnio. Ale na razie jest spokojnie. Ulepszymy maszynistów. Pięknie. Dostaniemy diamenty. O nie, medyk idzie. Trzeba się szybko medyka pozbyć. Czemu mój ognisty pyro, jak on miał? Tadeusz nie żyje. Co się stało? Co wyście mu zrobili? O, już żyje. No nie, lodowy teraz zamarzł. Nie wiem, jak oni mają na imię. W sensie, nazwaliśmy tego ognistego Tadeusz. Mechanik to mechanik, a lodowy to, to nie wiem kto. Nie da się przybliżyć niestety w tej grze. Oddalić, przybliżyć się nie da. Może wy wymyślicie jakieś imię, albo imiona trzy nowe dla bohaterów. Napiszcie w komentarzu jakie. Imię dla lodowego, dla mechanika i dla Tadeusza. Bo ja nie mam pomysłu. Ulepszymy maszynistów. Świetnie sobie radzą, naprawdę cudowne to jest. Okej. Nasi bohaterowie zginęli. Dzielnie walcząc. Dlatego postawimy czaka obronnego. Ulepszymy tych ognistych. Flame Squad. I puścimy następną falę. Okej, żyjemy wszyscy. Ulepszamy się. I czekamy. Tam u góry już idą na nas. Ale nie mają szans. Ja bym się na ich miejscu poddał. Taka obrona jest nie do przejścia.
Okej, postawimy więcej maszynistów. Tu i tam, tam i tu. Staram się mniej używać Tesli, żeby nie było, że nadużywam znowu. Jak zawsze. Dobra, puścimy... Nie, nie puszczamy bombek. Nie, puszczamy kolejną falę, ostatnią. I czekamy na... O! Zapalał lampkę. Ten na rowerze. Światełko. O, świeci! Prawie. Coś wolno, wolno jedzie. A nie da się go przyspieszyć. Dobra, stawiamy kolejnych maszynistów. Żeby nie mieli w ogóle szans już teraz. Już teraz mi nic nie przejdzie. Chyba że ten czołg po prawej. Dobra. Wrzucimy u góry lodowe. Ale fajne. I spowalnia, jak tylko na to nadepną. Chyba. Okej. Tu postawimy ostatnią Teslę. Ulepszymy maszynistów. Czak obronny. I wygraliśmy. Trzy gwiazdki. Proszę, jak ładnie. Nowy poziom Tadeusza. Nowy poziom lodowego ziomka. To od razu damy im ulepszenia jakieś. Bohaterowie. Tadeusz może niech, niech ma tarczę. Armor. A tutaj tu Frizzo. Hmm, ciekawy. Ulepszymy jego życie. Bo miał mało, co chwilę ginął. Ulepszeni. Dobra. I lecimy poziom dwanaście kropka dwa. Taka mapka ciekawa. I co tu się dzieje? Jakieś tory, które prowadzą do przepaści? Ciekawe, czy coś tędy będzie jechać. U góry jakaś kopalnia. Jaskinia. I tak. Musimy bronić się na dole. I mają dwie ścieżki, które się dzielą na dwie ścieżki. Ciekawie. Dobra, to na początek mechanik, żeby... Mechanik, o, żeby zatrzymywał.
Mhm. Przesuńmy go. Tych postawimy tu z tyłu. Ok, teraz jest ładnie. I zrobimy tak. Tu na początku ognistych. Tu klasycznie Teslę ulepszoną. I na razie tyle. Już trzeba chronić wieśniaka. Już się wpakował w kłopoty. Dopiero się zaczęło, a on już ucieka. Albo ona. Chyba on. Nie wiem. Nie widzę. Nie orientuję się. Ulepszymy tą Teslę. Tam na dole sobie bohaterowie poradzą. Wieśniak uratowany. No, w tym poziomie by się przydało dużo Tesli. Dlatego chyba nadużyję troszkę. Tu jeszcze jedną. Puścimy falę. Tu damy ognistych, jak nas będzie stać. Czyli teraz. Ok. Zatrzymujemy ładnie. Ogniste rzucimy, bombki. Się podpalili troszkę. Przypalili. Znowu siedem fal. Znowu ich przypalimy lekko. Dostaniemy diamenty, ale fajnie. Gdzie ta bombka idzie? O, przewidziała przyszłość. To zrobimy tak. Tu maszynistów i tutaj Teslę. To jest to. Jedzie taki mniejszy czołg. O, tutaj też. I autka za nim. Brum, brum. Okej. Pokonani. Tu się najwięcej dzieje. Tu wszystko widać. Tu sobie ulepszymy pioruny. Jeszcze raz i jeszcze raz. Za chwilę. Teraz. No i pięknie. Pioruny ulepszone. Teraz możemy postawić tu ognistych za chwilę. Musimy trochę zarobić.
Okej. Dostaliśmy granat, dynamit, w sensie dynamit. Proszę, jak ładnie. Ulepszymy ognistych. Za chwilę, teraz. I czekamy. Puścimy szybciej falę, bo to też więcej kasy się wtedy dostaje. Nie trzeba tyle czekać. O, o. Ale fajnie. Okej. Szybko poszło. Dobra. Potrzebujemy dużo kasy. I dużo szczęścia. Brakuje nam i tego, i tego. Dobra. Tesla. Nie jest dobrze. Puścimy falę, żeby zarabiać. Bo muszę ulepszyć tą Teslę szybko. Chociaż dała radę. Bardzo dobrze. Chyba nic latającego teraz nie będzie. Dlatego się nie przyda mój rocket gun. Działko armatnie jakieś. Rakietnice. O, to było to. Rakietnice. No, widać, to ciepło ich złapało. Letnie upały. Się wszyscy aż palą. Ostatnia fala. No, a może im się podoba. W końcu jest zima u nich. Zimno jest, śnieg wszędzie. Lód. E, ja ich ocieplam. Dobra, bo ja tu gadam, gadam. A tu by się przydało poulepszać trochę. Para, pa, pa. Chyba wygraliśmy. Mówię chyba, bo nie chcę zapeszać.
Okej. Tu jest dobrze, tu jest bardzo dobrze. Zaraz będzie jeszcze lepiej. Okej. Wygrana. Trzy gwiazdki. Nowy poziom, ale to szybko leci. O, a tutaj nie. Albo tak. Nie wiem. Nie było nic napisane. O, koło fortuny. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. I uwaga, co dostaniemy? sto. Pięknie. Może bym coś ulepszył w sumie. Ile kosztuje Tesla? Mm. Aha, jest na maksymalnym poziomie. To może Flame Squad. I maszynistów. Okej. Pięknie, teraz bohaterów by się przydało. Tu mu zwiększymy życie do końca. On nie dostał poziomu, okej. Dobra. Poziom dwanaście kropka trzy albo poziom piętnaście. No bo poziomu pięć kropka dziesięć nie ma. Wieży też nie mam chyba. To jest takie... To jest takie coś. Bomber. No. <laughs> Mogę odblokować na poziomie pięć kropka dziesięć. Tylko szkoda, że nie ma poziomu pięć kropka dziesięć. Oszuści złodzieje. Bandyci. Dobra, poziom dwanaście kropka trzy w takim razie. Okej. Dwie ścieżki łączą się w jedno przejście. Niech tak będzie. Na początek postawimy ognistych, żeby poczuli to ciepło. No i tu postawimy Teslę i na nic więcej nas nie stać. Dlatego lecimy. Coś czuję, że tu będzie sabotażysta szedł. Że o, kolejne tory na dole się zerwały. Ale to fajnie wygląda. Okej. Szybciej, kasa, kasa. Kasa, kasa. Dobra, poradzimy sobie. Proszę, jak ładnie. Puścimy kolejną falę.
I poczekamy. Nawet mogę zaryzykować i trochę przyspieszyć. Chociaż to dopiero początek. Czuję się zbyt pewnie. I już widzę, że to jest źle. Źle, że tak robię. Nieładnie. Puścimy kolejną falę. Ulepszymy Teslę. Poczekamy chwilę. I w czwartej fali zrobię normalną prędkość. Żeby nie było za szybko. Opa, czwarta fala. Prędkość razy dwa, a idą... A, bo jest jeszcze razy jeden i to jest... Halo, nie spodziewałem się. To, to miało być razy jeden. A to było razy dziesięć. A razy dwa jest normalne. Co jest czym? Kot jest psem. Pies jest kotem. Co się dzieje? No, fajnie, fajnie. Ale nie straciliśmy ani jednego serduszka. Poulepszamy tych ognistych. Tu Teslę trzeba ulepszyć, żeby pioruny dawała. Co? O, mówiłem, sabotażysta jest. Strzelać do niego. Zatrzymaj się. No nie, no halo, nie da się go zabić. Straciłem wszystkie... wszystkie umiejętności na niego. Oprócz tego trochę ich zmroziło. Okej, nie jest dobrze. Jest dobrze. Bardzo dobrze. Maszynista. Maszy... Ma... Jezu. Maszynista. Zaraz będzie kolejny maszynista. Ja tu otwieram nowe koleje. Z tych torów na dole będzie szło nowe P K P. Tak. Zrobimy sobie stację tu gdzieś. Jak jest ten kamień na dole. Tu nie mogę pokazać. Halo. Nie chcę cię. Zostaw. Ten kamień? Nie mogę. Ten kamień? Nie mogę. Ale widać X-y. Tu, gdzie jest ten kamień, zrobimy stację. Stamtąd będą odjeżdżały pociągi. Tu mamy już maszynistów. Jeden, dwa, trzy, trzech maszynistów. Pięciu. <laughs> Co tu się dzieje?
Okej. Medyku, me, medyków się pozbyliśmy. Nie będą nikogo leczyć. Tu mu rzucimy bombki, żeby nie dojechał nigdzie. Tego ulepszę, tego ulepszę. A, to jest już ostatnia fala. O, proszę. Się nie skupiłem za bardzo. No ale to łatwa wygrana w takim razie. Oho. Proszę, jak ładnie. Tu jeszcze tylko bombki puścić, czaka obronnego postawić, ulepszyć maszynistów, żeby dojechali na czas, się nie spóźniali. Dwie gwiazdki, bo sabotażysta wybuchł mi dom wysadził. O nie, nie mam poziomu. O, mam poziom do bohatera. Ale fajnie. Dobra. Mam jakieś ulepszenia. Ale nie wiem, co to robi, dlatego nie ulepszam. Mogę ulepszyć mojego Frizzo. Damy mu siłę. Siłę, żeby miał, żeby więcej atakował, był mocniejszy. I w kolejnym odcinku pójdziemy dalej z poziomem dwanaście kropka cztery i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję wam za dzisiaj, że wytrwaliście do końca. No i co? Ciepłego popołudnia życzę i na razie.